Dwudziestego drugiego marca obchodzimy Światowy Dzień Wody. Tego dnia na całym świecie podkreśla się ogromną rolę wody w naszym życiu oraz kwestię dostępu do jej zasobów. Woda zajmuje aż siedemdziesiąt jeden procent powierzchni naszej planety, a zasoby wodne to przede wszystkim oceany, morza, jeziora, rzeki i stawy. Woda słodka to zaledwie trzy procent wszystkich zasobów wodnych. Warto podkreślić, że olsztyńskie wodociągi zapewniają mieszkańcom Olsztyna i okolic dostęp do doskonałej jakości wody praktycznie przez cały czas.
To jest nasze przedsiębiorstwo, wypełnia określoną misję, jeśli chodzi o zarówno dostawę czystej, zdrowej wody dla nas, mieszkańców Olsztyna i nie tylko, bo również dla mieszkańców sąsiednich gmin, a również oczyszcza ścieki komunalne, które jako oczyszczone oczywiście dalej są odpowiednio zagospodarowywane.
Olsztyńskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji to firma, której misją jest dbanie o ochronę środowiska naturalnego i to w bardzo szerokim zakresie.
Czego takim wymiernym wskaźnikiem jest chociażby to, że oczyszczamy rocznie około dziewięciu milionów metrów sześciennych ścieków. Proces technologiczny kończy się odzyskaniem około osiemnastu tysięcy ton osadu. Miejska Oczyszczalnia Ścieków Łyna w Olsztynie jest potężnym zakładem, gdzie też realizujemy kolejne projekty, wykorzystując również środki unijne, tak żeby działać na rzecz środowiska, ale też ograniczać koszty, czego przykładem jest ostatnio zrealizowany projekt dotyczący zmiany systemu cieplnego.
Oczyszczalnia potrzebuje dziewięć tysięcy kilowatogodzin energii elektrycznej rocznie. Dwa i pół tysiąca produkuje sama, a sześć tysięcy trzeba zakupić. Firma dąży do samowystarczalności energetycznej. Dzięki środkom unijnym wymieniono agregaty kogeneracyjne i stworzono nowy system rurociągów i dystrybucji ciepła na obiektach oczyszczalni.
Pozwoli praktycznie w pełni, w stu procentach pokrywać zapotrzebowanie na ciepło oczyszczalni z tego procesu spalania biogazu i będziemy zmierzać ku mniej więcej Uzyskiwaniu pięćdziesiąt procent zapotrzebowania na prąd z naszej własnej produkcji z biogazu. To też pozwoliło na rezygnację ze spalania oleju, który dotychczas był po części wykorzystywany. A to wszystko będzie miało też konkretny wymiar ekologiczny, bo dzięki temu do atmosfery nie wprowadzimy rocznie około dziesięć tysięcy ton dwutlenku węgla i związków siarki oraz około trzystu kilogramów pyłu.
Te nowe technologie, te nowe rozwiązania, przede wszystkim związane z ochroną klimatu, niskoemisyjnością, są również wprowadzane w naszej firmie.
Projekt o wartości ponad pięciu milionów złotych zrealizowano ze środków Regionalnego Programu Operacyjnego Warmia i Mazury. Kolejna inwestycja to budowa kolektora centralnego B I S przy ulicy Leśnej o wartości ponad trzydziestu dziewięciu milionów złotych.
Wszelkie prace muszą być właśnie wykonane zgodnie z ochroną środowiska.
Na trasie przebiegu tego budowanego kolektora zlokalizowano też ekologiczne przejście płazów i podjęliśmy decyzję o sfinansowaniu zabezpieczenia na tym odcinku drogi, tak żeby kierować tę migrację żab do podziemnego przejścia pod drogą i dzięki temu mamy nadzieję, że biocenoza lasu leśnego będzie nienaruszona.
Ten trend, który wyznacza nasze przedsiębiorstwo wodociągów i kanalizacji, również możemy przełożyć na inne działania, bo chociażby szeroko rozumianą fotowoltaikę wykorzystywaną również w naszym przedsiębiorstwie na terenie czy to oczyszczalni, czy to również stacjach uzdatniania, czy innych naszych obiektach należących do przedsiębiorstwa.
W Światowym Dniu Wody warto uświadomić sobie, że woda, którą mamy w naszych kranach, jest wyjątkowej jakości.
Możemy sobie spokojnie pić naszą wodę, a już szczególnie w Olsztynie to jest woda bardzo bezpieczna, pobierana z bardzo dużych głębokości, z warstw wodonośnych, które są bardzo bezpieczne. To jest wszystko zgodnie z normami Unii Europejskiej i możemy spokojnie spać i pić tą wodę.
Piję wodę z kranu, naszą wodę, olsztyńską wodę, produkowaną przez nasz, nasze przedsiębiorstwo wodociągów i kanalizacji. Jest ona bardzo smaczna, ze wszystkimi minerałami i również do tego serdecznie i gorąco zachęcam Państwa. Wszystkiego dobrego.